Dzisiaj jesteś na premierze filmu na bazie tej książki. Czy ktoś cię próbował wyrzucać albo blokować, żebyś nie przeprowadziła tej manifestacji?
Nie, nie było takiej sytuacji absolutnie. Osoby są raczej zainteresowane i na przykład właśnie aktorki do mnie podchodzą i rozmawiamy na ten temat. I to jest bardzo ciekawe, żeby skonfrontować to, co ja jako czytelniczka tej książki wiem o tej książce, to, co wyczytałam, to, co wiem też o autorze Piotrze C., który prowadził przez lata blog i nadal go prowadzi. Na tym blogu naprawdę pojawiały się bardzo, bardzo dyskryminujące treści wobec kobiet, ale też wobec mężczyzn, bo to jest tak, że przedstawianie mężczyzny jako osoby, która myśli wyłącznie o seksie, zawsze jest gotowa na seks, która jest takim mięsem do seksu, jest krzywdzące też dla mężczyzn. Przedstawienie jakiegoś ideału mężczyzny jako seksisty z dużego miasta, który nie ma co robić i pracuje w korporacji, też jest krzywdzące dla większości mężczyzn, którzy no, nie są w tym typie akurat, którzy mierzą się z tym, że no jest im trudno, którzy nie traktują kobiet jak szmat czy jak przedmiotów, tylko traktują je dobrze, które są z mniejszych miejscowości, nie wiem, nie mają powyżej 1,80 m czy cokolwiek innego, po prostu mężczyźni są bardzo różni, większość z nich nie jest seksistami i tworzenie takiej wizji, jak dla mnie, jest krzywdzące dla każdej płci.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni.pl. Pozdrawiam.